ma dużo więcej centymetrów i kilogramów niż Dmitrij Kombarow, a tymczasem Manu, Manu, przeszła ta piłka, pole bramkowe, jeszcze jest Rybus, jeszcze raz Rybus, raz! na własnym stadionie, wtedy jest szansa i można pomyśleć o awansie do kolejnej fazy. Niecelne podanie w środkowej strefie boiska, wykorzystał swoją szybkość. Manu zagrał do prawego skrzydła, tam Rybus uderzył, potem dograł piłkę. Był Boja, ale lepiej ustawiony Mirosław Radović. Lider. Nieprawdopodobna skuteczność Serba w barwach Legi w tych ostatnich tygodniach, bo to jest 6. Biega tam dobrze rybos Liuboja. A ta akcja Liuboi, jest tutaj gol. Ploskuje Tika. Nie dojdzie do tej piłki Manu, ale jeszcze Borysiu! Dobra próba defensywnego pomocnika. Traciła drużyna z Łaciękowskiej bardzo dużo prawa. Emenike, Emenike, No ładne uderzenie tutaj z trudnej pozycji zdołał oddać strzał rybus. Wychodzi Tikań. Wnioskowanie to roczman czy przymierzy Niepotrzebnie tutaj się jedyka Praca piłka do Dzeuba. Dezeł jest Wellington i taka efektowna interwencja, ale chyba tylko podpowiedź. Miro demi Delidezeum. Girył Kombarow. Jest Ari. Wellington. Komorowski niebezpiecznie przyjął piłkę Arida, Silva Ferreira i trafił. Fenomenalnie. 1-1 przy Łazienkowskiej. Nowy wysuniętego na przedpole. po piłkarsku poszukał go. Fenomenalna bramka. Kanari, tak mówiono o nim bliza holenderski tutaj nieporozumienie wabrziniaka z komorowskim żaden z nich nie wybił piłki brak zdecydowania ta trafia do ariego da Silva ferreiri a ten kapitalną podcinką lobuje wojciechemet musi wrócić ari ari znów podcięta piłka wellington zablokowany michał żewłakow ale nie dokładnie. rafael karioka bardzo niecelny nie boi się wystawić taki, takich młodych zawodników, no ale też musi mieć przekonanie co do, co do ich umiejętności. Emenike, Emenike! No na razie no, na pewno też musi dać więcej teraz w ofensywie Janusz Gol całej drużynie Legii Borysiuk. Jest Ratowicz, jest Luboja! Luboja! Zagranie piętnowe! No tutaj zagrał gdzieś po piłkę na Radowicza. Tutaj widać było, że Liuboja już no praktycznie się przewracał, ale jeszcze zdołał zagrać piętą. opłacało się wypoczywać długo tutaj Radowiczowi, ale też brawa za to wejście Borysiuka. Potem Radowicz do Luboli. Ten świetnie tutaj nie dał się przepchnąć Zagranie do Radowicza. No ta ich spółbra która cały czas jest między nimi, ona daje już punkty w lice, ona daje także awans z spory i dzisiaj no też daje to w momencie momencie tej drużynie potrzebnej. Na Radović chyba idzie na króla strzelców eliminacji Ligi Europy, bo no, naprawdę jego skuteczność jest zaskakująca. Teraz od razu odpowiedź Spartaka i Ari po raz drugi, zaledwie Skrzyła Legi, ale też widzieliśmy słabe ustawienie w obronie i tutaj nikt nie pilnował biegającego zawodnika i tutaj mamy chyba Kuba we Wrzynie. Tak, no nie poszedł za, za swoim piłkarzem, jakby odpuścił Ariego, bo już Wellington mógł tę akcję po, po doświadkowaniu. Kozłowa zakończyć, tam był spóźniony nieco Carioca, do niego komorów. No niebezpieczny jest ten młodziutki, Kozłow już zaliczył asystę przy golu Ariego, teraz świetnie dogra piłkę do Rafaela Karyoke, Rafael Karioka, Wojciech Skaba, Kozłow. Rafael Karioka, no znów tam jest spóźniony prawy obrońca i biega Komparow, Ari, no nie doszedł do tej piłki, a to była znowu stuprocentowa okazja dla Spartaka. Rafael Karioka. Liu no z takiej trudnej pozycji udało się dograć piłkę Kucharczyk! To mogła być ta akcja Michała Kucharczyka i z znowu...